Witamy serdecznie na kanale Geekosfera. Zgodnie z naszą obietnicą podcast numer 1. Numer 1 dotyczący serii Black Mirror. Dzisiaj odcinek, teraz Was zaskoczę, pierwszy. Waszymi gośćmi będzie Łuki.
I Bartas.
Tak jest, witam wszystkich i razem postaramy się Was przeprowadzić przez ten całkiem interesujący serial, zaczynając od odcinka pierwszego, czyli Hymn Państwowy. Jak postrzegasz ten serial?
No ja Black Mirror lubię.
Ogólnie.
Zapytałeś mnie o to moje ulubione seriale w poprzednim podcaście, takim zapoznawczym, i powiem Ci szczerze, że no byłby blisko tego mojego topu topu, także tak, jak najbardziej.
O proszę. Czyli można powiedzieć, że będziesz tutaj specjalistą.
Wiesz, lubić, a być specjalistą to są dwie różne rzeczy, postaram się.
Niektórym się to myli.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Niektórym się to myli. A ogólnie Black Mirror, może opowiedz naszym słuchaczom, o czym jest ten serial? Jak on, na czym polega?
Black Mirror to jest serial bardzo specyficzny, gdyż jest to antologia, bardzo trudny wyraz. Po prostu jej odcinki są ze sobą niepowiązane, ale nie w taki sposób jak CSI Las Vegas, gdzie powiedzmy są na tyle niepowiązane, że zawsze mamy inne morderstwo, tylko kompletnie niepowiązane, czyli każdy odcinek jest z innymi aktorami, inny scenariusz, o czym innym opowiada, ciężko je powiązać ze sobą, nawet no, ciężko cokolwiek, w jakikolwiek je połączyć, oprócz jakiegoś przewodniego motywu. W przypadku Black Mirror no to jest po pierwsze science fiction, takie bardzo lekkie, ta przyszłość jest lekkie, czyli przyszłość
Lekkie? Czy w sensie technicznym, tak? Znaczy naukowym.
lekkie w sensie technicznym i w sensie czasowym, że jest niedaleko w przyszłości osadzone raczej niż taki Star Trek, gdzie masz 500 lat do przodu i to wygląda już całkowicie inaczej.
Okej.
No ale tutaj jest jeszcze ten taki, Black Mirror jest ten motyw ostrzeżenia przed technologią, przed zmieniającym się nowoczesnym światem. Daje on mocno do myślenia, no ale to już kwestia omawiania kolejnego odcinków. Myślę, że to sami zobaczycie, na czym to polega.
No tak, największa różnica jest taka, że ci bohaterowie się nie powtarzają, czyli macie jeden odcinek, poznajecie bohaterów, zapominamy o nich, jedziemy dalej, gdzieś tam są jakieś nawiązania, że to jest inne uniwersum, ale to kiedy indziej sobie o tym porozmawiamy. Odcinek pierwszy, czyli jak już wspomniałem, Hymn Państwowy. Jest to odcinek moim zdaniem jeszcze bardziej dziwny, niż mogłoby się wydawać.
oglądając Czarne Lustro. Taki jeszcze nie, nawet nietypowy jak na Czarne Lustro. Tak? Omówimy na moment fabułę, więc od razu mówimy, że jeżeli ktoś nie oglądał i boi się spoilerów, to po prostu niech nas wyłączy, bo bez spoilerów nie da się opowiedzieć o tym odcinku ani go opisać. I cała fabuła kręci się wokół tego, że księżniczka Zuzanna, czyli taka ichniejsza Diana, czyli bardzo popularna członkini rodu królewskiego, zostaje porwana i zostają wysunięte absurdalne żądania wobec premiera, aby ta księżniczka została uwolniona.
Dokładnie. Warto dodać, że Black Mirror zaczynał jako serial właśnie brytyjski, dlatego to jest mocno osadzone w realiach rodziny królewskiej, Prime Minister i tak dalej.
Rzeczywiście. I w 2011 roku, więc trochę czasu minęło.
Tak, byliśmy dzisiaj zaskoczeni, jak zobaczyliśmy, że to jest już taki szmat czasu, tak.
Tyle czasu. No ale wracając do motywu przewodniego. Ciężko mi to jakby przez gardło chcę przejść. Generalnie żądania porywacza są takie, że minister, prime minister, tak, ma uprawiać seks ze świnią. I chodzi o zwierzę. Rozwiewam wasze wątpliwości. Autorzy Black Mirror nie oglądali twórczości Walaszka. Nie chodzi o taką świnię, tylko o zwierzę.
Nie gadają w języku blok ekipy.
Nie gadają. I jest to mocna rzecz.
Tak, no to tutaj typowa teoria Hitchcocka wjechała. Trzeba walnąć mocno i napięcie musi narastać. Takie jest moje zdanie, że tutaj tak chcieli w to tutaj twórcy uderzyć.
Tak. Zaczynamy od trzęsienia ziemi, a potem jest ciekawiej.
Tak.
Ja mam wrażenie, że mam podejrzenie, że przypadkiem nie przeszarżować w tym kontekście. Bo spotkałem się z opiniami, że ktoś obejrzał pierwszy odcinek, no i jak usłyszał o kopulacji ministra, premiera ze świnią, stwierdził, dziękuję, serial nie jest dla mnie, pas.
Mhm. Wiesz co, mam podobnie, ale może nie przy oglądaniu, bardziej jeżeli miałem komuś wytłumaczyć, o czym jest serial, jeżeli miałbym opowiadać o tym, że w pierwszym odcinku jakiś koleś każe premierowi uprawiać seks ze świnią, nie do końca zachęcałoby to do obejrzenia tego serialu. Takie mam wrażenie.
No właśnie.
Bo ja miałem podobnie, nawet właśnie słyszałem o Black Mirror, moja historia obejrzenia tego serialu była taka, że usłyszałem o tym właśnie, że jest sobie taki serial, gdzie w pierwszym odcinku terroryści chcą, żeby premier uprawiał seks z świnią. Co w tym może być fajnego? No, kontrowersja i kontrowersja i to wszystko. Oglądając dopiero ten odcinek, przekonałem się, że jednak to nie jest tylko żerowanie na kontrowersji. Tak przynajmniej u mnie to zadziałało.
No tak, bo mówimy o tym seksie ze świnią, no bo jakby wokół tego kręci cały odcinek, natomiast jest to pewien punkt wyjścia, żeby pokazać pewne zagrożenia, które dotyczą społeczeństwa, myślę, że takie uniwersalne zagrożenia.
Dokładnie.
Czyli na przykład, jak myślisz, które jest takie główne?
Tutaj dla mnie przynajmniej główny wątek to social media i to, w jaki sposób one wpłynęły na w ogóle media i na postrzeganie przez nas świata i na sposób propagacji informacji, tak się wyrażę. Ono całkowicie zmieniło to, w jaki sposób ludzie działają i to, w jaki sposób też rząd może zareagować na ten kryzys, który się tutaj wydarzył. Bo jak tak się zastanowić, to 100 lat temu, gdyby porwano taką księżniczkę, koleś zażądałby coś takiego, no to pewnie służby prędzej by go ściągnęły i uratowały księżniczkę, niż media, gazety wtedy dowiedziałyby się o tym całym incydencie. Także nie byłoby takiego impaktu na społeczeństwo. Społeczeństwo by pewnie nawet nigdy się nie dowiedziało, że coś takiego miało miejsce.
No tak, no trochę to jest tak jak w latach 70. był Zodiak w USA.
Mhm.
On zabijał i on sam pisał listy do gazet i te gazety to publikowały. Czasami policja czy władze próbowały przekonać gazety, żeby nie publikowały, żeby nie nagłaśniać tego, poradzić sobie.
Tak.
Tutaj widzimy, że już to w zasadzie mamy już w tej chwili jakby realnie czasy, świat, kiedy jak coś wejdzie do sieci, to już internet nie zapomina.
No właśnie, tu w serialu było powiedziane dokładnie, że odpowiednie władze, odpowiednie ministerstwo zadziałało, w 9 minut ściągnęło ten źródłowy film, no ale to już było za późno. Film z żądaniami i z porwaną księżniczką już był wszędzie.
No i też ciężko coś ukryć.
Tak.
Jak chciano podstawić zamiast premiera aktora porno, wystarczyło jedno zdjęcie do internetu, już sprawa się wydała.
Tak, przypadkowe zdjęcie, był fan akurat tego aktora porno, nie wiem, jak można być fanem aktora porno, ale to akurat był.
No, jesteśmy tolerancyjni.
Jesteśmy tolerancyjni, mówię, po prostu tylko nie rozumiem moje ignoranctwo, ale był sobie fan, zrobił fotkę, no i już sprawa się rypła.
Tak. Też ja mam takie wrażenie, że troszeczkę też pokazuje podejście polityków do pewnych kwestii kryzysowych. Bo ja troszeczkę też to odbierałem na takiej zasadzie, najpierw premier mówi, nie ma takiej możliwości. I mówi, w ogóle tego nie zrobimy i opinia publiczna była za tym, żeby tego nie robić. Więc okej, jesteśmy bezpieczni. Potem sytuacja się zmieniła i nagle, nie no, teraz to już jesteśmy w takiej sytuacji, trzeba by jednak to zrobić. Bo to też pokazuje tą stronę ludzką, czyli nie robimy czegoś, żeby, bo on nawet przez moment nie pomyślał, że ja jej chcę pomóc, tej księżniczce, że on chce ją uratować.
No w końcu polityk.
Bo polityk, polityk, ale też nie przyszło nawet do głowy, ani nie było nawet momentu, kiedy zastanawiał się, może ja powinien to zrobić, żeby jej pomóc. Tylko zawsze było słupki, czy to się opłaca, jak z tego wybrnąć. Też to pokazuje troszeczkę tą stronę świata. Natomiast mnie najbardziej poruszyło widok pustego Londynu podczas aktu kopulacji.
Tak, wszyscy chcieli to, cała Anglia, tak to też rozumiem, że cała Anglia po prostu, czy Wielka Brytania wręcz oglądała tą transmisję.
Znaczy Anglii chyba całej tak naprawdę. Mimo że proszono, żeby nie oglądał.
No, proszę nie oglądać, ale to jest znowu właśnie ta natura ludzka tutaj pokazana, że jednak nie chcę tego oglądać, no bo to by raczej większość społeczeństwa zaryzykuje, nie chce oglądać kopulacji człowieka ze świnią, ale tu jednak ten pociąg, ktoś ważny, no prime minister, czyli premier, głowa rządu, no będzie kopulowała ze świnią, no to trzeba to zobaczyć, jak to faktycznie to zrobi, jak to będzie wyglądać, no minister, prime minister robi coś takiego, natura ludzka jest po prostu taka, a nie inna.
No, nie da się ukryć, mi się z kolei przypomniał film Truman Show. Jak w filmie Truman Show uważam, najmocniejsza jest ostatnia scena, gdzie Truman wychodzi z tego studia, a ludzie po prostu przełączają na następny kanał i tyle ich to obchodziło.
Mhm. Tak jest.
I tutaj miałem też takie poczucie, że ludzie chcą obejrzeć, chcą coś przeżyć, natomiast odbierałem to troszeczkę bardziej płytko, na zasadzie co się wydarzy, czy ja tam się przejmę, czy coś, aczkolwiek jak już zaczęła się sama kopulacja, to troszeczkę te miny im zrzedły. To nic dziwnego, ale
No nic dziwnego, zaskoczyło ich prawdopodobnie ten widok, no bo możecie być spokojni, nie pokazano tej kopulacji, tylko właśnie reakcję widowni na to, co się tam wydarzyło.
a propos czego pokazano, to widać niskobudżetowość tego serialu.
To prawda. To ten pierwszy odcinek jest już ultra niskobudżetowy, ale dobrze wydane pieniądze, co tu dużo mówić, bo mimo, że tych pieniędzy tutaj jakoś super nie widać, to realizacja jest bardzo dobra. No, nawet są właśnie sceny pustego miasta. Nie wiem, czy to Londyn, nie dokopałem się, jakie były tutaj ciekawostki realizacyjne, no ale jednak postarano się, żadnych green screenów, żadnych dziwnych rzeczy, tylko po prostu no, komuś się chciało.
Tak. A jak odbierasz końcówkę? Czy ona Cię zaskoczyła? Bo tutaj,
Powiem szczerze, że, znaczy, a którą końcówkę masz na myśli?
znaczy chodzi mi o ten najbardziej przewrotny motyw, że ta księżniczka została uwolniona na pół godziny przed aktem.
No tu mnie rozwaliło mózg, to powiem szczerze.
Bo to też pokazuje, gdyby to miasto nie było puste, to by ją znaleźli.
To by ktoś by ją znalazł, dokładnie.
I to pokazuje jakby ten porywacz, jak on albo tak rozumiał naturę ludzką, albo zaryzykował, chciał... Ja się zastanawiam, co twórcy poprzez tą scenę chcieli przekazać. Że jesteśmy tak zapatrzeni w media, w telewizory, że jesteśmy w stanie przegapić coś, co ułatwi nam życie, coś, co rozwiąże pewne kwestie.
To jest, moim zdaniem to jest takie samonapędzająca się, zaciskająca się pętla, jak to się mówi. Czyli gdyby nie byli tak ciekawski obejrzenia tego premiera, robiącego to, co miał zrobić, to właśnie prawdopodobnie ktoś zwróciłby uwagę na to, że jednak ta księżniczka, tak samo jak tego aktora porno wcześniej zauważono, tak samo ktoś by zauważył tą księżniczkę wałęsającą się po Londynie.
No właśnie.
No ale przez to, że chciano zobaczyć tak bardzo tego premiera, no nie zauważono tej księżniczki i przez to premier musiał zrobić to, co musiał zrobić, bo inaczej zostałby uratowany, no bo księżniczka żyje, ma się dobrze, więc nie musi tej biednej świni nękać.
Tak. No i potem jest jeszcze drugi zwrot fabularny, gdzie okazuje się, że to był artysta.
Tak?
Czyli, że to był, można to odebrać jako akt sztuki.
Performance.
Performance.
Dokładnie, to
I teraz pytanie, bo to znowu mamy jakby dodatkowe dno, czy sztuka nie posuwa się za daleko?
tak, to jest właśnie jak najbardziej, to jest dodatkowe dno i co więcej, no to jest też nie dość, że sztuka być może posuwa się za daleko, bo chyba jednak tak, jeżeli do tego dochodzi, przynajmniej nie ucięli palca księżniczki, no ale jednak, to jednak z drugiej strony, czy to jest sztuka i czy właśnie, jeżeli tak, no to cyfrowe media dały nowy, nowy rodzaj sztuki też.
No jeżeli do tego dochodzi, to nowy rodzaj i taki skrajny naturalizm, coś, co jesteś w stanie, coś, co kiedyś było, jest w tej chwili nawet absurdalnym pomysłem i możesz to wykorzystać jako motyw dla sztuki.
No tak, no ale to sztuka takimi prawami się rodzi, no są te ramki, gdzie masz, nie wiem, rozgniecionego robaka na ścianie obramowanego i to już jest sztuka, ktoś sobie tak to wymyślił, był ten słynny banan, którego potem ktoś przyszedł, zjadł.
No tak. <laughs> Jest, tak?
To są takie właśnie performance. Ja przyznam szczerze, że jako prosty inżynier to nie do końca trafia do mnie, to znaczy nie rozumiem tego po prostu, bo jestem prawdopodobnie zbyt mało skomplikowaną postacią, żeby to zrozumieć, ale tutaj rozumiem, że właśnie to się wydarzyło, że to też było jakiś rodzaj, nowy rodzaj sztuki, nowe płótno powiedzmy dla artysty.
Tak. Czyli tytułem jakby podsumowania zagrożenia, które twórcy pokazują w tym pierwszym odcinku, to social media. Można powiedzieć, że zbyt duża ekspansja sztuki? Czy...
Czy ekspansja, czy zbyt duże...
Ja się zastanawiam cały czas, czy naturalizm, czy... No bo to jest też fascynujące, jeżeli idziemy tym tropem sztuki, że on się sam zabił.
No tak, ja to się zastanawiałem, czy to nie jest czasem na podkreślenie też tego dzieła sztuki, że żeby jeszcze bardziej o tym mówiono, no to artysta się jeszcze powiesił, najpierw poświęcił swój palec, prawda?
Że artysta jeszcze się... Tak.
Więc to też jakby miało chyba, ja to tak odbierałem, że ma to też spotęgować efekt tego jego performance'u. Nie mam lepszego słowa na to.
Performance. Czyli tak, mamy te social media, mamy Rozwój sztuki, zbyt rozwinięty performance, politykierstwo,
Natura ludzka, że po prostu chciała to zobaczyć, mimo wszystko, że wiadomo, że nie jest to nic przyjemnego, nie jest to...
natura ludzka, która no przyjemnego na pewno, nie?
No, ale musieli zobaczyć, no bo jak premier ma uprawiać seks ze świnią, no to trzeba to zobaczyć po prostu.
Nic, nic, nic fajnego.
Tym bardziej, że szansa na to, że to zrobi, była coraz większa z godziny na godzinę.
Tak. No i widzisz, znaleźliśmy tyle różnego rodzaju motywów, opowieści o tym odcinku.
A jeszcze bym znalazł jeszcze jeden, to są tradycyjne media, powiedzmy te klasyczne, które też no, napędzały to.
Tak?
Tak? Była tam też scena, gdzie wręcz ta jedna dziennikarka wjechała na akcję służb specjalnych i dostała w łydkę z kulki, bo gdzieś tam chciała wetknąć mikrofon i kamerkę, żeby zobaczyć, czy faktycznie udało im się pojmać no, tego terrorystę wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to artysta.
Mhm. Tak, tak.
Nakręcali to i to też jakby z jednej strony sugerowało opinii publicznej, żeby jednak być za tym, żeby Prime Minister to zrobił, a z drugiej strony no, znowu ta pętla się zaciskała, nie? Bardziej pokazywali, bardziej gadali o tym, no to tym bardziej wszyscy o tym mówili, więc presja rosła, nie?
No tak, tak. I jeszcze wróćmy na moment do kwestii polityki, bo ten serial, on jest taki bardzo mocno przewrotny, bo on pokazuje też, że Prime Minister, który zrobił to, ten akt, koniec końców politycznie zyskał.
Tak, i to mnie też bardzo zaskoczyło, dlatego pytałem, o którym twiście fabularnym na końcu mówisz, bo to też mnie zaskoczyło, bo teraz nawet jeżeli przygotowując się do tego odcinka, odświeżyłem sobie ten odcinek, miałem
Jest nagrany, tak?
nagrany na Netflixie i mówię, no sorry, no po czymś takim to musi po prostu w zasadzie podać się do dymisji, no kurczę, no.
Bo taki
Nie ma wyjścia, dlatego to była jedna z przyczyn, dlaczego nie chciał tego zrobić. No wiadomo, ohydny, akt ohydny jak ohydny, ale z drugiej strony, no po czymś takim, jak wszyscy to zobaczą, no to do widzenia.
No dokładnie. No kto będzie chciał, żeby nim rządził ktoś, kto uprawiał seks ze świnią?
Tak. A tutaj
No.
finalna scena jest taka, że mu słupki skoczyły.
Słupki mu skoczyły, ale poświęcił rodzinę.
Poświęcił rodzinę, no bo wiadomo, tutaj jest jeszcze ten aspekt bardzo fajny zresztą też żony. Nie jest jakoś super to wyeksponowane, ale jednak jest ta żona, gdzieś tam wkracza do obrad całej Rady Ministrów. No, emocjonalnie też to przeżywa, no kurczę, jej mąż będzie uprawiał seks z świnią.
No toś poważna, <laughs> poważna sprawa.
A tu noworodek bodajże w łóżeczku, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak była taka sytuacja.
Właśnie, tam dziecko było małe i no kurczę, nie najciekawiej dla mnie.
Czyli jak słyszycie, nasi drodzy słuchacze, jak ktoś wam mówi, że w pierwszym odcinku minister uprawia seks ze świnią i o tym jest cały odcinek, to idzie znaleźć tutaj troszeczkę więcej wątków. A powiedz mi, czy ktoś aktorsko ci tam zaskoczył? Czy ktoś taki, że obejrzałeś, mówisz, ten performance to jest tutaj aktorsko.
Może nie aż tak, żebym się super zachwycał, ale no, jakby nie patrzeć, no, minister, czyli Jeżeli dobrze pamiętam, Rory Kinnear się nazywa, jeżeli dobrze to wymawiam. Dość charakterystyczny aktor brytyjski, który potem mi najbardziej utknął w pamięci jako potwór Frankensteina z Penny Dreadful, ale tutaj też świetnie gra, no i on gra teraz dużo. W Dyplomatce chociażby też gra ministra, co ciekawe. Prime Ministra, przepraszam, czyli też premiera.
Może też jedno uniwersum.
Inne uniwersum sprawdziłem, inaczej się nazywa ten premier, ale tak, tutaj aktorsko najbardziej ten aktor mnie zaskoczył. No podobał mi się po prostu najbardziej. Aczkolwiek tutaj ciężko powiedzieć, żeby ktoś grał słabo. No. Nie mam się do czego przyczepić zupełnie.
Znaczy też produkcje brytyjskie mają to do siebie, że one są dobrze zrealizowane i aktorsko też stoją na wysokim poziomie.
No tak, no bo to są aktorzy, którzy są też, podobnie jak w Polsce, nie chcę mówić, że mamy taki sam poziom aktorstwa jak Wielka Brytania, ale chodzi o to, że mają podejście po fundamenty w teatrze.
No to nie rozpędzaj się. Tak, tak.
Nie? I prawdopodobnie stąd się bierze, że aktorsko no, Brytyjczycy wypadają dobrze.
Tak, czyli no będziemy już do brzegu podsumować, żeby nie zanudzić, bo o tym odcinku mówimy już sporo, czyli tak jak mówiliśmy, social media, politykierstwo, pewne aspekty osobiste. Czy polecasz ten odcinek?
Jak najbardziej. No, ja będę polecał, już się zdradziłem chyba na początku odcinka, że będę polecał w ogóle ten serial cały czas, ale też chyba pokazaliśmy, na czym mniej więcej będzie polegał w ogóle Black Mirror, że to są te rozkminy, one nie są takie po prostu płytkie, oczywiste, że dobra, tu jest tylko social media, mamy to, dziękuję bardzo, możemy wyłączać, tylko tu tych warstw jest jak łogra po prostu.
Znaczy, tak. No i to jest dobre, że można, każdy inaczej może odebrać ten odcinek.
Tak.
Także to nie jest na zasadzie, że jak często w produkcji amerykańskiej mamy łopatologicznie przedstawione wszystko i w zasadzie ciężko to zinterpretować w inny sposób. Tu możemy na różnych płaszczyznach możemy to sobie interpretować. Nawet jak ktoś chce, może zinterpretować, że jest to prawdziwa sztuka naturalistyczna. No kto wie.
Tak jest. I często odcinki, przynajmniej ja tak miałem i kilka osób, z którymi rozmawiałem na temat tego serialu, miało tak, że po obejrzeniu odcinka, no wręcz rozkminiało go jeszcze potem, nie wiem, w łóżku powiedzmy przed snem, czy jak to w tym słynnym memie mózg zaczyna z tobą rozmawiać i zamiast iść spać, to zaczyna rozkminiać odcinek.
Tak. No dobra, no czyli ten odcinek możemy stwierdzić, że jest omówiony. Ja osobiście stwierdzam, że jeżeli ktoś chce zacząć Black Mirror, to może lepiej nie od tego odcinka, bo ta fabuła z tą świnią jednak potrafi odrzucić.
Mam nadzieję. Być może, jak ktoś jest delikatny, ale
Ale zwłaszcza jeżeli ktoś na przykład podchodzi do tego antologia science fiction i pierwszy odcinek masz nie science fiction.
nie science fiction. <laughs> To prawda?
<laughs>
On nie jest science fiction, on jest bardziej mówiący o tym, o jakich problemach będzie serial mówił, no ale to też Mam wrażenie, ten budżet tutaj robił swoje, no ale kolejne dwa odcinki w tym sezonie już mają trochę bardziej sci-fi w sobie, więc jest na to czekać.
To na pewno już w następnym odcinku mówimy kolejny odcinek, który już jest taki no mocniej sci-fi, mocniej osadzony w klimatach, które bardziej lubimy niż seks ze świnią, jakkolwiek by to nie brzmiało teraz.
No to nie trudno w zasadzie.
<laughs> To poprzeczka jest nisko zawieszona.
To prawda.
My na koniec przypominamy jeszcze, że macie na naszej stronie możliwość postawienia nam wirtualnej kawy. My się nie obrazimy, jeżeli podoba Wam się to, co robimy, podoba Wam się, co mówimy, możecie nas wesprzeć. Będzie nam bardzo miło. Czas umilał Wam Łuki.
I Bartas.
Żegnamy i do usłyszenia.
Do usłyszenia.